Ach, uwielbiam dobrą herbatę. A do niej coś pysznego. Co? Jak te lalki się tu dostały? Zjem sobie jakiś owoc. Hej, co tu się dzieje? No to podleję kwiatki. Co? Lalka? Tutaj też? Ach, mm. Dobra, poczytam książkę, żeby się uspokoić. A!
Suzy, to ty krzyczałaś? Uratuję cię! Gdzie jest napastnik?
A, nawet kilka.
A, znalazłaś moją lalkę!
Co twoje lalki robią w naszej lodówce?
Ech, bawiłem się i wysłałem je na ekspedycję na biegun północny.
A może zrobimy coś, żeby twoje zabawy były bardziej kompaktowe? Hmm?
Wow, nowa zabawka? Super!
Cześć wszystkim! Spójrzcie na naszą świetną zabawkę w formie książki. Bardzo podobają mi się te naklejki. Ta jest!
Po prostu cudowna! Tak, tak, no dalej, pobawmy się już!
<laughs> Okej. Dobrze, kochani, poznajcie Jess, mieszkankę papierowego miasta. Oto jej sypialnia. Mamy tu przestronną szafę, miękki dywan i wygodny fotel. A jeden z nich zaraz obudzi swoją opiekunkę. Miau, pora wstawać. Dzień dobry.
Tu asystent Gis. Tak, dobrze. Za pół godziny spotykasz się ze znajomymi w kawiarni.
O, muszę się pospieszyć. Najpierw trzeba przebrać się z piżamy. Nie, to też nie. Niech będzie to. Jess zje śniadanie w kawiarni, a jej zwierzaki dostaną je teraz.
Kwiatek też potrzebuje jedzenia, a raczej picia. Hop, hop, hop.
Nie zapomnij wziąć swojego aparatu, porobicie nim sobie zdjęcia na spotkaniu. A w międzyczasie w innym miejscu papierowego miasta Lucy szykuje się do szkoły.
<laughs> Ona chyba chce podpowiedzieć naszym widzom, żeby dali nam łapki w górę. Wow!
Sami przesuń się, Lucy musi dokończyć swoje wypracowanie. Właśnie dlatego różowe szlamy są najlepsze. I drukujemy. Zadanie domowe zrobione. Teraz czas na małe co nieco.
Nie ma nic lepszego niż filiżanka cappuccino o poranku. Chodźmy do kuchni.
Okej, zobaczmy, co mamy w lodówce. Sałata, owoce. O, wiśniowy muffin, super! Podgrzejmy go. Mmm, ale piękny zapach. To będzie pyszne śniadanie. Margo, hej siostro, śniadanie jest na stole. Ciekawe, gdzie jest Margo. Wow, spójrzcie, jak to uroczo. O, poczekaj, nie jestem gotowa. Muszę się umalować. Hop, hop. <laughs> Wybierzmy niezbędne akcesoria. W końcu w szkole też trzeba wyglądać ładnie. Już idę. Papa, pluszowy króliczku. Co tak długo robiłaś? Spóźnimy się do szkoły. O, zawsze się mnie czepiasz. O, o, lekcja chyba się już zaczęła. Pan V może nas nie wpuścić. O, wszyscy spóźnialscy dostaną pały, ale coś może uratować dziewczyny przed karą. Pyszne jabłuszko. O tak.
Hej, jako dyrektor również mogę was ukarać. Spóźnienia są niedozwolone. O, <laughs> to rozumiem.
Cóż, Lucy i Margot skupią się teraz na nauce, a my zobaczymy, co robi Megan. Wow, ona chyba lubi surfowanie i ogólnie uwielbia plażę. Widać na to mnóstwo dowodów.
O, ja też chcę mieć leżak na balkonie, ale gdzie jest Megan?
O, masz rację. Powinna gdzieś tu być. Zobaczmy. Cóż, no tak. <laughs> Miłośniczka wody zaczyna swój dzień od kąpieli w wannie.
Dajmy jej czas, a wy dajcie nam łapkę w górę, jeśli podobał wam się ten filmik.
Proszę bardzo, wysuszymy ci włosy. Chcesz się przejrzeć w lusterku? O nie, kawiarnia, w której pracuje Megan, otwiera się za pięć minut. Szybko, nie mogę się spóźnić. O, szybko! O, Sami, dzięki, że mi pomogłeś.
Nie ma sprawy, a tak w ogóle to twoja koleżanka już na ciebie czeka.
Dziewczynom jednak nie udało się pogadać, bo do kawiarni przyszedł nowy klient. Wygląda na to, że pan V wpadł na szejka. Margot i Lucy też przyszły. Jedna z nich usiadła przy stoliku, a druga poszła zamówić swoje ulubione lody.
Dwie zielone herbaty? Sekundka! Koktajl ananasowy? Już podaję.
Cóż, to by było na tyle. W naszej książce skończyły się strony.
Chcecie zobaczyć, jak ją robiliśmy? Zostańcie z nami!
<laughs> Pierwszą potrzebną rzeczą do naszego rękodzieła jest zeszyt.
Oto i on!
Odpowiedniej wielkości.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Musi mieć gładkie i czyste strony bez żadnych linii i oznak kryzysu twórczego. <laughs>
Kryzysu powiadasz? A co powiesz na to, Suzan? Ha?
Wow, szybko ci poszło, Sami. Co za piękny widok z okna. Ale żeby móc go podziwiać w pełni, trzeba dodać kolorów. A teraz rama okna. Ha? To mi się podoba.
Powiesz, że ci się podoba, jak skończymy malować podłogę i ściany. Ech.
Czekaj, Sami.
Co to? Coś zrobiłem źle?
Tak będzie szybciej.
A, rzeczywiście! Hop, hop, hop!
Wow, wyszło bardzo stylowo, prawda? A teraz dodamy meble. Jak pamiętacie, jest to pokój miłośniczki kotów. Pluszowy kociak jest więc tu obowiązkowy, podobnie jak zrzędliwy mruczek w miękkim legowisku.
Suzy, znalazłem girlandę świetlną. Pomożesz mi ją powiesić?
O, oczywiście! Zobacz, na doniczce jest nawet odcisk kociej łapki.
Właścicielka tego pokoju lubi nie tylko koty, ale także fotografię.
Uśmiechnij się, Sami.
<laughs>
Motywem naszej następnej strony jest milion polubień, to znaczy serduszek.
Co jest nie tak z tymi pączkami?
Sami, nie każdy pączek jest jadalny. To są na przykład duże poduszki. Cóż, albo małe fotele.
Łóżko powieszone pod sufitem? Lepiej nie wiercić się we śnie. O, wszystko okej. Auć. Sue, coś już mnie w plecy. Auć.
O, dobrze, że drzewku nic się nie stało, jak na nim wylądowałeś. Przyspieszmy trochę ustawianie reszty mebli. I gotowe! Co za cudowna sypialnia! Przestawię tylko... Co się dzieje?
O, spokojnie, Suzanne, mam latarkę. Znajdźmy włącznik światła.
Chwila, moment. Spójrzcie na ten bałagan. O nie! Co się stało z moim pięknym pokojem? A.
Sue, szybko, napraw to! A ja muszę ocucić naszą Margot.
O, trzeba przywrócić wszystko na miejsce. To będzie tutaj, a to tutaj. Aha. A.
Jak, skończyłaś? Możemy już zobaczyć?
Położę jeszcze tutaj te buty. Aha. Tak, możecie.
O, hmm, cóż, wygląda przepięknie. Właścicielka pokoju jest bardzo zadowolona, a to bardzo ważne.
Cieszę się. A, ale muszę odpocząć. No dobrze, dokończmy wszystkie pokoje mieszkalne. Wow, dziękuję, Megan. Ktoś chyba bardzo chce wprowadzić się już do swojej sypialni.
Teraz zajmijmy się podłogą. Niech będzie różowa tak jak ja.
<laughs> Wedle życzenia.
O, <laughs> to łaskocze. O, fajnie było. To znaczy, nie masz szacunku dla szlamu. Co? Co się dzieje? A!
Skończone. Piąteczka, koleżanko. Cóż, poszło nam całkiem szybko.
No dobrze, Suzanne, dość tego! Żądam, żebyś pozwoliła mi zrobić to pomieszczenie.
<laughs> Już przecież zacząłeś.
A teraz czas na zlew i krzesła. Do tego stół i lodówka.
<laughs> Wygląda super, stylowo, wygodnie i w sam raz. Sami, jak się czujesz?
Potrzebuję małej przerwy.
Okej, dobrze. W takim razie sama zajmę się łazienką. Mam asa w rękawie. Kaczuszko, pomożesz mi? Hop! O, dziękuję bardzo.
Co? O nie, moja kaczka! Moja ulubiona kaczuszka!
Kwa, kwa. Żadne kaczki nie zostały poszkodowane podczas kręcenia tego odcinka. Kwa, kwa. Sue przygotowała niezbędne wyposażenie łazienki. To wanna, pralka i oczywiście toaleta. Łazienkwa była już prawie gotowa, kiedy nagle...
A psik, a psik! O, Sue, coś jest ze mną nie tak. Swędzi mnie nos. A psik, a psik!
Biedny Sami, proszę, wydmuchaj nos do chusteczki, żeby nikogo nie zarazić.
Okej, no to co tutaj narysowałaś? O, już mi lepiej.
<laughs> Nie wiem, co to za dziwne przeziębienie, ale okazało się przydatne.
Cóż, cieszę się, że pomogłem. <laughs> A psik! O.
Cóż, przyjaciele, zbliżamy się już do końca. Zostało jedno pomieszczenie. I wygląda na to, że Sami już je udekorował.
Hej, Sue! Nareszcie mi przeszło. To chyba była alergia na szkołę. <laughs>
Sami nie ma czegoś takiego jak alergia na szkołę. A ci, którzy myślą inaczej, nie dostaną żadnych lodów.
Nie, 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 tylko żartowałem. Poproszę truskawkowe.
<laughs> Dobrze.
Mm, moje ulubione.
Skończyliśmy! Jak wam się podoba nasze papierowe miasto? <laughs> Możecie odtworzyć nasze dzieło albo wymyślić swoje własne postacie i pomieszczenia.
Wkrótce czekają nas kolejne projekty, a w międzyczasie obejrzyjcie sobie ten.
I don't wanna go to school today. Hey, Blue, come over here. I am scared they will know I'm not there. I have a trick to show you. Don't be scared. Magic, magic remote control. Can make as many you as you want. Magic, magic remote control. Will trick everyone you know. Hmm. Go, go, go! Good.